Koniec nosa.
Babcia, cześć!
Witaj, wnusiu, siadaj.
Opowiedz mi bajkę o księżniczkach i dzielnych rycerzach. One zawsze kończą się tak szczęśliwie. Proszę.
Oczywiście, tylko podaj mi jakąś książkę. Dawno, dawno temu, za siedmioma wzgórzami, pięcioma zamkami i dwoma gęstymi lasami ukryta była magiczna kraina, w której dobro zawsze królowało. Mieszkańcy i król żyli w harmonii z naturą. Nikt nie miał tam problemów.
Babciu, coś się stało?
To brzmi jak książka, którą czytaliśmy tydzień temu.
Taki jest urok bajek. Wszyscy bohaterowie zawsze kończą szczęśliwie. Nie mają prawdziwych problemów. No może oprócz smoka albo wrednej macochy, ale zawsze dobro zwycięża. I żyli długo i szczęśliwie.
To nie ma sensu. Wszystko kończy się zawsze tak samo. Zastanawiałaś się kiedyś, co było później? Jak bohaterowie radzą sobie w dzisiejszych czasach? Nikt się na tym nigdy nie skupia. Bajki uczą między innymi tego, że zawsze będzie już dobrze, a życie wcale takie łatwe nie jest.
Wiesz co, babciu? Nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Szkoda, że nie ma dalszych losów bohaterów. Chętnie bym o nich posłuchała.
Wiesz co? Tak się składa, że znam taką jedną historię. Chcesz dowiedzieć się, co spotkało na przykład Kopciuszka po ślubie z księciem? Usiądź wygodnie i posłuchaj bajki pod tytułem Za siedmioma problemami. Za dziewięcioma rondami, sześcioma parkami, trzema supermarketami i jednym przystanku autobusowym na 16 lipca istniała kraina, w której żyli sobie wszyscy bohaterowie od Disneya do Pixara. Stało to się tak, ponieważ z upływem czasu krainy łączyły się, aż powstała jedna wspólna dla wszystkich. Miasta zmieniały swoją infrastrukturę na bardziej nowoczesną. Mieszkańcy kształcili się, zaczęli tworzyć nowe zawody, używać nowocześniejszych sprzętów. Nawet władcom znudziło się królowanie. Sami zaczęli pracować i zakładać biznesy. Wszyscy przekonali się, że życie w takiej nowej krainie nie będzie takie cukierkowe jak dawniej.
Ale czemu nazwałaś tą bajkę Za siedmioma problemami? Jak na razie nie brzmi to jak problem, ale jak wielki postęp cywilizacji. Na pewno bohaterowie sobie z nimi poradzili.
Tu cię muszę zmartwić. Widzisz, z czasem problemy współczesnego świata zaczęły dotykać również naszych bohaterów.
Rozdział pierwszy. Uzależnienie od internetu.
Co ty sobie wyobrażasz? Takie zachowanie w twoim wieku?
Teraz to już zdecydowanie przesadziłeś.
I co? Dacie mi szlaban na wychodzenie z domu?
Nie, ale damy ci szlaban na internet. Oddaj telefon, bo tata zaraz podłączy ci komputer.
No chyba żarty sobie robicie.
Żarty to dopiero mogą się zacząć. Słuchaj, co ci Śnieżka mówi i oddaj jej telefon, bo jak nie, to dopiero zobaczysz.
Oddaj.
I tak mi go za 3 godziny odda.
Kilka godzin później.
Nie oddali. I co ja teraz zrobię? No chyba żarty sobie robią, że wzięli ten telefon do pracy. Dobra. I tak idę do szkoły. Może mi ktoś pożyczy. Ej, pożyczysz mi telefon, bo chcę coś sprawdzić. Pożyczyłabyś mi telefon?
Co nie?
Ej, pożyczysz telefon?
Nie,
A ty, pożyczyłbyś mi telefon?
Chyba zwariowałeś.
A wy pożyczycie może telefon? A ty może mi pożyczysz telefon? A ty może? Może ty pożycz mi ten telefon? Dlaczego nikt nie chce mi dać tego telefonu? Ale nuda. Nic ciekawego się nie dzieje. Ciekawe, czy Sara wrzuciła coś nowego na Instagrama. Albo Marcin na YouTube. Dlaczego nikt nie chce mi dać tego telefonu? Przecież to nic złego. Śnieżko?
Tak.
Kiedy skończy się kara?
A co, nie potrafisz wytrzymać bez internetu? Niestety, Gburku, ale kara nie skończy się tak szybko. Jesteś uzależniony i trzeba to wyleczyć.
Nie jestem uzależniony.
Nie podnoś na mnie głosu. Lepiej idź do pokoju, bo uczyć się na jutrzejszy test z historii, a nie myślisz o telefonie, jakby to była jedyna najważniejsza rzecz w życiu.
Jak ludzie tak potrafią? No cóż, chyba rzeczywiście będę musiał zacząć się uczyć, żeby nie zwariować.
Następnego dnia Gburek dostał 0 punktów ze sprawdzianu, ponieważ cały czas krążył myślami po internecie.
Postęp technologii był tak ogromny, że nawet bohaterowie w bajkach mogli się uzależnić.
Jejku, nie wiedziałam, że uzależnienie od telefonu naprawdę tak wygląda. Od dziś nie będę już krzyczeć na mamę za zabranie mi komórki.
Bohaterowie w bajkach lubili śpiewać i to się akurat współcześnie nie zmieniło. Niektóre problemy lepiej przedstawić w prostszej formie, jak na przykład piosenka.
Rozdział drugi. Narcyzm.
Who's that sexy thing I see over there? That's me standing in the mirror. What's that icy thing hanging round my neck? That's gold, show me some respect. I thank God every day that I woke up feeling this way. I can't help loving myself, and I don't need nobody else, no. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I walk in like a dime piece. I go straight to VIP. I never pay for my drinks. My entourage behind me. My life's a movie, Tom Cruise. So thank you, baby. And even if they try to, they can't do it like I do. I thank God every day that I woke up feeling this way. I can't help loving myself, and I don't need nobody else, no. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too.
Wow, to było super.
Wiem, ale nie chodzi o to. Skupiłaś się na przesłaniu?
Jak najbardziej.
Cruella dalej widzi tylko czubek swojego nosa. Nie zmieniła się.
W sumie masz rację.
Ludzie czasem za bardzo przywiązują się do drugiej osoby, a źli bohaterowie współcześnie nie noszą peleryny i rogów. Mogą wykorzystać drugą osobę.
Rozdział trzeci. Wykorzystywanie.
Co tam, kochanie? Dlaczego się do mnie nie odzywasz?
Nic, przyniesiesz mi coś do picia?
Pewnie, żabciu. Proszę bardzo.
Czemu się patrzysz w telefon? Zawsze musisz wtrącać ten swój ryjek w nie swoje sprawy?
Ale ja nic nie robię, uspokój się.
Lepiej idź, zrób mi coś do jedzenia. Dopiero co wróciłem z pracy, zmęczony.
Proszę, zrobiłam twoje ulubione. Słuchaj, bo jesteśmy razem, a w ogóle nie spędzasz ze mną czasu.
Dzisiaj nie mogę, mam pracę.
No ale ostatnio też miałeś pracę i ostatnio też mi obiecałeś i znowu nic z tego nie było.
Czego ty nie rozumiesz? Jutro mamy show. Fazji się pochorował. Mam tyle na głowie. A to? Wygląda, jakby to z koryta wyjęła. Jak ja mam to jeść? Idź lepiej zrób mi coś innego, bo zaraz nie wytrzymam.
Wróci. Wyszedłem w nagłej sprawie biznesowej, nie czekaj na mnie. Kermit jest taki pracowity i uzdolniony. Po prostu ma dużo pracy i dlatego nie ma dla mnie czasu. Wykorzystam ten czas dla siebie. Może zrobię sobie jakąś maseczkę albo zadbam o włosy. Ach, jak dobrze się zrelaksować, odpocząć sobie. A kto to? O, Aurelia! Zobacz, jak twój chłopak się bawi. Co, ale jak to? Przecież napisał mi, że jest na spotkaniu biznesowym. On jest na dyskotece? Jeszcze z nią? Nie. Ja wiedziałam, że te serduszka, to one nie oznaczają tylko przyjaźni. Okej, może nie gotuję najlepiej, ale zawsze się dla niego Co jeżeli on mnie zdradzi? Przecież ja robiłam dla niego wszystko, a on po prostu mnie wykorzystał.
Bardzo współczuję Piggy. Jak on mógł ją tak potraktować? Chwila, czy to nie był ten miły Kermit? Dlaczego tak bardzo się zmienił?
Niestety, tacy ludzie nie mają kręgosłupa moralnego. Przed nami czwarty problem na horyzoncie.
Rozdział czwarty. Kompleksy.
Hejka, masz trochę czasu w piątek? Słyszałam, że w galerii są super przeceny. Przyda nam się kilka nowych ciuchów.
No nie wiem, nie sądzę, żeby to poprawiło moją atrakcyjność. Poza tym, czy nie lepiej zamówić to przez internet?
No ale jak chcesz przymierzyć coś przez internet? Musisz zobaczyć, jak to na tobie wygląda, przejrzeć się w lustrze. Poza tym zakupy to świetna zabawa.
Niech ci będzie, pojadę z tobą.
Nie wierzę, że udało mi się kupić tyle rzeczy za taką cenę. Normalnie co najwyżej mogłabym mieć koszulkę. Też powinnaś coś kupić.
Wiem, wiem, ale nie chcę dobrać ubrań dla siebie. Może na wieszaku wyglądają dobrze, ale na mnie są tragiczne.
Może pomogę ci szukać? Znamy się już tyle lat, kojarzę twój styl, na pewno coś znajdziemy. Co powiesz o tym? Wydaje mi się, że oglądałaś kiedyś podobną spódniczkę.
No oglądałam, ale nie sądzę, żeby wyglądała w niej dobrze. Mam za grube nogi na takie krótkie ciuszki.
No dobra. A co powiesz? O, a taki sweter, wyglądałabyś w nim świetnie.
Chyba wolę coś luźniejszego, źle wyglądam przy tak grubych ubraniach. Mój brzuch wygląda tak jak balon.
Przesadzasz, zakładaj.
Okej.
No. Patrz, czy się nie zastanawiam. Jej się nie spodobało.
O, co tam mierzycie?
Fiona przymierza sweter, podoba ci się?
Szczerze? Niezły.
Ale na ciebie
trochę za ciasny. Powinnaś zmienić rozmiar albo dietę.
I jak myślisz, bohaterka kupiła sweter?
Wątpię. Wyglądała w nim zjawiskowo, a cały czas narzekała na krzywy rząd. Jeszcze ta okropna wróżka powiedziała, że źle w niej wygląda. Biedna. Musiała pewnie przez to płakać.
Bo widzisz, niektórzy nie potrafią docenić siebie i swoich mocnych stron. Za bardzo skupiają się na opinii innych. Właśnie. A co ty w sobie lubisz? W czym jesteś dobra?
No jak to w czym? Ja przecież bardzo dobrze potrafię.
Widzisz, ciężko jest dostrzec swoje mocne strony. Chcesz słuchać dalej, czy cię zanudziłam?
Oczywiście, że chcę. Opowiadaj.
Rozdział 5. Presja społeczna.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Kelner. Trzy soki pomarańczowe, świeżo wyciskane. Tylko z małą ilością cukru. Nie chcemy upić jak koleżanka. Szybko!
Przyniosę.
A co tam u ciebie, kochana, słychać?
Całkiem dobrze. W sumie nic ciekawego ostatnio się nie działo. Naprawdę przepyszne jest to ciasto. Też musicie spróbować.
My staramy się zdrowo odżywiać. Nie jemy takich śmieci.
Zobacz na naszych znajomych. Jak wyglądają oni, a jak wyglądasz ty.
Popatrz, Elza, Tiana, Kristof albo Roszpunka. Mam wymieniać dalej? Jako twoja super przyjaciółka dam ci radę. Zacznij liczyć kalorie. Bo ostatnio trochę ci się przytyło.
Pamiętasz Karolinę? Była taka wielka i nawet ona poszła po rozum do głowy i dzięki naszym radom teraz nareszcie jakoś wygląda.
Nie będę mogła wstawić relacji na Instagrama, tutaj siedzisz. Nikt cię nie zna. I kto je takie obrzydlistwa?
No ale... Nieważne. Może macie rację.
Właśnie zostałam przyjęta na posadę kosmetyczki.
Nie no, gratulacje! Po prostu od razu ta informacja sprawia, że się uśmiecham. Genialnie, kapitalnie. A ty masz zamiar pracować, czy dalej będziesz zaś pamiętaj, że musisz też zostawić coś dla mnie?
No, ja chcę zostać mechanikiem. To wiecie, od zawsze interesuję się motoryzacją. Skończyłam odpowiednią szkołę, kilka kursów. Zabieram się za praktyki, ale chciałabym własny warsztat. Wiecie, lepiej robić na swoim. No, tylko jeszcze długa droga przede mną, zanim się nazbieram.
Mechanikiem? O, ty nie żartowałaś. Zostaw ten zawód prawdziwym mężczyznom. Kochana, to nie zawód dla ciebie. Przecież jesteśmy delikatne. Nadajemy się do lepszych zawodów, na przykład fryzjerka Albo projektantka mody. Pomyśl tylko, co jest lepsze. Zabawa tkaninami, kupowanie modnych ubrań, czy nudne samochody i smar na rękach.
No, a nawet jeśli gdybyś była tym mechanikiem, po pierwsze, kto by powierzył swój samochód jakiejś kobiecie? A po drugie, no w szczególności nie tobie, nie?
No ale ja myślałam,
A to nie myśl! Stanowczo ci to nie wychodzi. Lepiej się dostosuj, albo na zawsze pozostaniesz ludkiem. A teraz, kochana, uśmiechnij się. Nikt nie lubi smutasów, prawda?
No, pora nas. Idziesz z nami? No tak, zapomniałam. Przecież ty w ogóle nie masz gustu. Nie mogę cię z tobą nawet pokazać publicznie.
Spokojnie, nie mam zamiaru pytać się, czy mogę z wami iść. Wiem, że macie napięty grafik i tak dalej. Zostanę tu i zamówię kawę. Miłej zabawy.
Radzę ci, dostosuj się i bądź jak my. Modne i lubiane.
Może one mają rację? Niemodna znaczy nielubiana. Muszę coś w sobie zmienić. Zacznę od tych ubrań. Znajdę odpowiednią dietę. Pasuje się. No, nawet jeśli oznacza to rezygnację z warsztatu.
Trzy świeżo wyciskane soki? No tak. Może wiem, że nie powinienem się wtrącać, ale niech pani nie słucha tych bzdur od swoich pseudoprzyjaciółek, bo nie trzeba być idealnym. Warto mieć jakieś swoje cele, marzenia czy styl. Niech się pani nie poddaje i proszę też, aby pani nie ulegała tej presji w społeczeństwie, gdzie wszystko musi być perfekcyjne, bo wcale takie nie musi być. Będzie pani jadła jeszcze ciastko?
Tak.
Niektórzy ludzie czasem za bardzo chcą ingerować w życie innych. Na przykład sławne osoby wyznaczają trendy, które z czasem stają się codziennością.
Biedna Mila zawsze jest oceniana. Na przykro jej najbliższe otoczenie chce ją wykluczyć.
Niestety tak bywa. Presja społeczna wtedy wygrywa. Ludzie za bardzo chcą żyć idealnie. Gotowa na następny problem?
Babciu, obiecałaś, że opowiesz mi, co się stało z moją ulubioną księżniczką, Kopciuszkiem.
Do tego zmierzałam. Cóż, Kopciuszek trochę za bardzo stawiał pracę na pierwszym miejscu.
Rozdział 6. Pracoholizm.
O, to w końcu mama. Hej, mamusiu.
Cześć, kochanie.
Miałam dziś straszny dzień w pracy. Och, okropnie mnie boli głowa.
O, strasznie mi przykro, ale zrobiłam ci obiad. Pójdę po niego do kuchni. Proszę, mam nadzieję, że będzie ci smakował.
Dziękuję, połóż.
Tylko zjedz, bo znowu nie stygnie. A właśnie, opowiem ci, co zdarzyło się dzisiaj w szkole. Pani z matematyki.
Poczekaj! Muszę się skupić.
Mamo, skończyłaś? Może obejrzymy razem jakiś film?
Tak, na dzisiaj już kończę. Poczekaj, idź do salonu i wybierz jakiś film, ja zaraz tam przyjdę.
Mamo, ale ty cały czas pracujesz.
Idź, zaraz tam przyjdę. Halo. Co? Ale jak to? Nie pozwól na to. Powiedz, że podniesiemy stawkę o 25%, a... Nie wiem, jakby to nie pomogło, to umów nas na spotkanie jutro. Tak, może być na 17. A co w sprawie wyjazdu do Francji? Wspominali coś czy... Jak zwykle. Dobra. Dzięki, cześć. Już po 12. Agnieszka już chyba zasnęła. Nie wiem, myślę, że nic się nie stanie, jak jeszcze wyślę tego ostatniego maila.
Biedna Agnieszka, jejku, inaczej teraz patrzę na Kopciuszka. Zrobiła się bardzo dorosła i taka poważna.
Jak każdy dorosły człowiek. O ile wcześniejsze problemy dotyczyły bardziej młodzieży, to pracoholizm łączy wielu dorosłych.
Babciu, przedstawiłaś mi 6 problemów.
Tak?
Co z tym ostatnim?
Siódmy, najgorszy. Obojętność. Różni ludzie widzą, że z ich bliskimi jest coś nie tak, nie radzą sobie. Mimo to nic z tym nie robią. Nie pomagają im nawet w sytuacjach kryzysowych. Zrozumiałaś?
Tak. Nie bądźcie obojętni, jeśli widzicie kogoś z jakimkolwiek problemem.
Nie mamy o czym myśleć ani o czym pisać. Za dużo się zdarzyło, żeby się zachwycać. Szum wiadomości mnie zalewa z krańców globu. Milionów znaczeń magma wchodzi mi do domu. Małe wzruszenia, festiwale, piękne sprawy. W czarnych od tuszu łzach na zdjęciach ci do twarzy. Nic się nie stało, słowa ciekną, miał być ogień. My mamy pustki w głowach, głowę w telefonie. A gdyby tak, choć jeden raz nam się zatrzęsła ziemia, przerwała sen, oderwała nas od niechcenia. Nic nas nie ziębi ani nic nas nie parzy, przezroczysty świat, przezroczysty. Nie ma miłości ani nie ma rozpaczy, przezroczysty świat, przezroczysty. Nic nas nie ziębi ani nic nas nie parzy, przezroczysty świat, przezroczysty świat. Nie ma miłości ani nie ma rozpaczy, przezroczysty świat, przezroczysty świat. Wierzę we wszystko to, co ekran mi wyświetla. Płynę spokojnie w mojej bańce bezpieczeństwa. Znów się żegnamy, będąc obok wirtualnie. Płaczemy, patrząc sobie w oczy na FaceTime'ie. Kurtyna już zasłania to, co było wczoraj. Dzisiejsze zaraz ginie, po co się przejmować? Wielkie narracje, ideały porzucone. To nic nie znaczy, chodźmy wszyscy w inną stronę. A gdyby tak, choć jeden raz nam się zatrzęsła ziemia, przerwała sen, oderwała nas od niechcenia. Nic nas nie ziębi ani nic nas nie parzy, przezroczysty świat, przezroczysty świat. Nie ma miłości ani nie ma rozpaczy, przezroczysty świat, przezroczysty świat. Nic nas nie ziębi ani nic nas nie parzy, przezroczysty świat, przezroczysty świat. Nie ma miłości ani nie ma rozpaczy, przezroczysty świat, przezroczysty Przeźroczysty, przeźroczysty, przeźroczysty. Przeźroczysty, przeźroczysty, przeźroczysty. Przeźroczysty, przeźroczysty, przeźroczysty. Przeźroczysty, przeźroczysty, przeźroczysty.